Siemaneczko, z tej strony pan Olek, a ze mną jest?
Kubka, cześć.
A, ale mów głośniej, albo nie, ja ci podgłośnię. Mów głośniej teraz.
Dobra.
Dobra, no to, no, to jest serwer Trollcraft i zagramy dwie arenki, ale mam lagi, bo mam siedem F P S-ów, bo nagrywam, ale zresztą, dobra, na co idziemy?
Nie wiem, wybieraj.
Chodź na fruita, ostatnia arenka wam powiem. Będzie piętnaście łapek w górę, będzie następny odcinek z kubką. Cześć! Z kubką cześć będzie następny odcinek.
<laughs>
Więc jak, jak chcecie z kubką cześć następny odcinek, oczywiście mojego face'a macie w opisie, jego kanał też macie w opisie, jeśli nie zapomnę dać. Yy, oczywiście mam Baśkę i zombiaśkę na tym, na, a, na, wiesz, na wyspie. No to jest zajebiście mam.
Angelika masz?
Nie.
Chodzi o creepa.
No wiem. No i mi właśnie teraz zombie będzie zaraz napieprzać. Ciekawe. Tak. Zamknij ryj! No spady. Du, du, du. Dobra, zleciał. Teraz ja mam Baśkę tam. Dobra, gdzie, by, gdzie tu być skrzynki? Tu będzie jedna skrzynka. Ej, na dole być coś? Być jakieś skrzynki, czy nie? Ej, dobra, teraz, teraz pamiętaj, nie kop diaksów, okej?
Okej.
Bo to jest odcinek. Nie kop diaksów, bo ci się trafi coś głupiego. Jezu, ja tam nie wejdę. Ja nie umiem po drabince chodzić. Od razu mówię.
No to ja sobie płynę.
To sobie ułożę w ekwipunku. Tutaj być. No.
A w ogóle.
O, mieć siekierę, ale ja mieć żelazny też ten, wiesz. Mieczyk. Także ja mieć, ja mieć w dupie siekierę. Chociaż ją wziąć. Ej, my jesteśmy koło siebie?
Nie, jest chyba typek przy, pomiędzy nami.
Tak?
Tak.
To ja typka idę do tego...
Typek, typek się do mnie buduje.
To ja idę do kota. Czekaj.
Idź. A ja na typka będę
O, mogę go zwrócić teraz ze śnieżek.
Jebra.
Mam, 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 mam. Ej, nie trafiłem.
Gościu się do mnie buduje, ja jestem gotowy. Ale żelazną siekierę tego sklepie.
Widzicie? On mieć żelazną siekierę. Patrzcie. Kurde, jak będzie się gościu budować na środek tego sklepu. Cześć, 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 nagrywam. Cześć.
Podpalił się!
A
Podpalił się!
Co ty gadasz?
No, latacie, zobacz.
Ja tylko tylko zaklepałem.
Ej, dobrze.
Co to co jest jajek?
Ej, Dobrze, to ja idę na, na środek. Mam nadzieję, że mnie nie zrzucą. Bo jestem youtuber. dwadzieścia cztery suby. Dziękuję wam za te suby i za lajki. Szanuję to.
Ty, on, on mnie lawą, on mnie lawą.
On nie lawą, on nie lawą.
Jak?
Nie nagrałem tego.
Ja już zginąłem.
Wybaczysz mi? Bo ja tego nie nagrałem. A to by było to fajny moment, ci powiem.
Wybacz. Przez sekundę tak zginąłem, bo nie wiem, jakim cudem akurat dostałem.
No bo to słabe, jak coś ci powiem.
Nie to, że jest, nie to, że jestem słaby, tylko dał, będę musiał mieć lawę.
Nie to, że jesteś słaby, tylko że to jest, że jesteś słaby.
Nie, nie miał lawę.
Ej, czekaj, bo my do, do tego, do testa chowaliśmy deksowe mieczyki, no nie? I których teraz nie ma oczywiście.
Ja chowałem.
No ja, te, ja też chowałem. A nie, ja nie chowałem, sorry. Baśka! No Baśka jeszcze mnie zabije, ty.
O ile masz?
Dobra, dobra. Kurwa. Ty, ona mnie jeszcze zabije.
A ile masz chyba?
Zero.
Jedno masz.
Ej, jestem sam na sam. Gdzie jest ten gościu? Możesz mi podpowiedzieć? Czy... Ma coś lepszego ode mnie?
Ona, on, idzie na środek.
Gdzie? Ja go nie widzę.
Idzie gdzieś podobnie twoją drogą. Tylko że wyżej.
O, widzę, widzę, widzę. Spoko.
Spycha, czekaj, będę go spychał.
Wygrałem!
On po prostu się tak
Zaskoczył w dół, nie?
Dobra, <laughs> nie zaliczona wygrana. Ale nie, no zaliczona, także widzimy się na kolejnej arenie. Czoła! Dobrze, także jesteśmy po cięciu i jesteśmy, mamy typka między nami, więc będzie łatwo, będzie łatwo, wam powiem. Chyba że będzie jaksowy.
Chyba, że kupa robi kupę.
Chyba, że kupa
Eee, tak, bo to jest
Ty, mam lawę, no taktyka na lawę.
Ja też mam lawę. Co ty, ja jestem lawowicz. Dobra, mam dół i górę.
Od pierwszej, kla- pierwsza klasa lawowicza.
No, a żebyś wiedział.
Ty, prawie
Powiem ci, mam... O, zobaczyć na odcinku, co mam, nie będę ci mówić. A nie będę ci mówić, bo ja mam na odcinku takie zajebiste rzeczy, że się nie pozbierać.
Ja, pra- ja praktycznie całą żelazną zbroję oprócz
hełmiku.
Ja mam diaks. Ja walić diaks. Walić diaks czy nie?
Nie, nie, trzeba mieć diaks.
Trzeba mieć diaks.
Dobrze, to ja zrobię sobie kilof i wykopać sobie tego diaks. I, i
Pokazać na odcinku, co dropi diaks.
Tak. Właśnie, pokażę wam trika, że możecie kopać normalnym kilofem diaksy, patrzcie. I wam jeszcze dropnie, patrz. Patrzcie, co tutaj mi się pokaże. Cofnął mi się, ja walę.
Yy, diaksowy mieczyk, widzicie?
No i tutaj jak sobie mieczyk to już...
To już jest przesada, ale nie? Dobra, idziesz.
Ała, ała, ała!
Idziesz do niego?
Jaki?
Nie mów, że cheater, gościu, nie mów, że cheater, bo nagrywam, okej?
Spoko, ale i tak cheater, bo on jakiś...
Ja walę i tak to powiedział, no nie?
Nie mogłem, ale gość
gość na serio ma jakieś cheaty.
Wiesz, czemu to mówię?
No.
Bo mnie jednym uderzeniem Z mieczyka żelaznego, kiedy ja miałem na sobie całą żelazną zbroję.
Bo mnie jednym uderzeniem zabił. Mieczyka żelaznego,
Tak? Pomścić cię mam?
O,
O, widzicie, on jest żelazny.
No,
No mnie chyba się nie po- spodziewać.
Dawaj go klepaj.
Dawaj go klepaj.
Ja go nie mogę klepać, ty, bo ja mam lagi.
No wiem,
No wiem, cheater trochę.
Cze-
Ja też go nie mogłem bić.
Ja też
Ja go jeszcze zalogowałem, czekaj. Wyjdzie coś z tego?
Nie,
Nie, zakop.
Kombinował
się.
Dobra, jeszcze jedna ręka, co? Tak, widzimy się po cięciu. Strzała.
Słania.
Także jesteśmy po cięciu, znowu mamy jakiegoś typka między nami.
Znowu, kupa
Znowu, jak zwykle, bo kupa nie może znaleźć nic.
O, na początek. Oj, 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 oj. O, mam nadzieję, że mi się trafi łuk.
Jestem
Jestem kupa, bo nie mam.
Gdzie tu być? Ja ci powiedzieć, że ja mieć w ciul buduzę.
A ja ci powiedzieć, że ja wiedzieć, że tu być gdzieś złoto.
Ja ci powiedzieć, że ja wiedzieć, że tu być gdzieś złoto.
Hmm. Ja muszę sobie itemsy podkładać. Poukładać.
Ja wiedzieć, ja wiedzieć, co ja zrobić.
Ja Ja wiedzieć,
Ja wiedzieć, co ja zrobić.
Mówcie, nikt na mnie nie fokusuje.
Mówcie, nie fokusuje.
Nie, bo ja robię Kajlofa.
No też robię Kajlofa.
No też robię Kajlofa.
Idealnie miałem drewna.
Idealnie miałem drewna.
Chłopie, jak będzie diaksowy mieczyk, to... Jest diaksowy mieczyk! Po prostu ever!
Co ty gadasz?
No gadam! Zobaczysz na odcinku zresztą.
Jak sobie hełmik.
<laughs> Ja jestem teraz pogromcą diaksowych mieczyków. Ej, to ten typek poszedł na, do typu, co nie?
No tak,
No tak, jakiś typ do tyłu poszedł. Ja nie mam broni dla niego.
No ten, ten rudy, no nie?
Tak.
Tak.
Mów,
Mów, czy Rudy na mnie nie fokusuje.
Mało F P S-ów. Gościu, ja ci nie będę mówić, czy ktoś na ciebie fokusuje, bo ja idę na rudego. Bo rudego nikt nie lubi. Oczywiście jak jakiś rudy mnie ogląda, to bez obrazy rudy. Ale nie lubię rudych. Znaczy niektórych lubię, ale... To muszę...
Tak,
A widzów lubisz.
No widzów tak. Widzów, widzów rudych.
Rudy najlepszy.
Dobra, ej, to ty chodź tutaj, bo ten typek tutaj jest. Ja idę, ja idę typerem.
Masz jakąś broń do pożyczenia?
Masz jakąś
Nie, nie za bardzo, bo ja lasience zabijam. Gościu to kopał diaksy, no nie, zabiłem typa. Dobra, on miał y, żelazny napierśnik, diaksową klatę miał, gościu. Chcesz, to chodź do mnie. Żelazny mieczyk ci mogę dać, dwa.
Siema.
Siema, y, masz, ci powiem. Masz sobie, będziesz kopać. Widoku. Ale on miał wciul, on miał wciul drewna. Wciul, wciul drewna. O. On to jaskinię sobie robił.
Hejba.
Hejba.
Dobry, zobacz, patrz. Nie wierzyłeś, że mam tego, zobacz. Nie wierzyłeś.
Ło.
Ło.
Nie wierzyłeś.
Chcesz hełmik?
Chcesz hełmik?
No, możesz dać. Deksowy.
Masz.
Masz.
Daj.
Tak, deksowy masz, masz deksowy.
Daj, daj. Mama, cicho.
Będziesz taki troszeczkę mistrzu.
Dobra, także idziemy chyba na środek. Dobra, także już jestem po cięciu. Dobra, buduj się tam na środek. Czekaj, ja sobie wpieprzę coś. Wpieprzę sobie, wpieprzę, wpieprzę. Gdzie ja tu? O, dobra.
Już tam ktoś jest.
Już tam ktoś jest.
No, dawaj go ze śnieżek. Dobra, dobra, fajnie. Sorry za matkę, ale... Sorry. Ej, dawaj go ze śnieżek. Cii, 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 cii. Mama, może być cicho. Jezus Maria. Ja zaraz spadnę, no nie.
Dobra,
Mama, wyłącz mi tą wiochę, co? Odcinek będzie zajebisty, wam powiem. Wiocha w tle, po prostu... Mama!
Wszyscy na górze to są.
Czekaj, ogarnę. Dobra. Trochę ciszej będzie. Także sorry za to, ale po tej ręce muszę kończyć odcinek po prostu. Ej, jakiś pingwin, pingwin smok tu leci. Ja mu tak zrobię. Kurwa. Ej, ten pingwin smok. Ej, gościu ma tego, wiesz co ma? Dawaj, pomóż! Ma jak sobie mieczyk.
Gdzie
Gdzie on jest?
Dobra, wal się na ryj, nie gram stąd.
on jest?
Dobra, także to był odcinek z Wiktorem Lamą. Znowu z Wiktorem Lama dam taki znowu tytuł, bo po prostu on nie umie grać. Wam powiem także do następnego odcinka zamknij ryj!
No
Zamknij ryj! Do następnego odcinka. Trzymajcie się.